Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Jezus mówi te słowa do apostołów i mówi o czasie przyszłym, o dniach Syna Człowieczego, które nadejdą po końcu świata, po paruzji. Kiedy ja jednak czytam ten fragment Ewangelii, to myślę sobie, że to pragnienie uczniów nie jest mi obce. Ja też tak bardzo chciałbym zobaczyć chociaż jeden z dni Syna Człowieczego, chociaż na jeden dzień towarzyszyć Mu w Jego drodze po świętej ziemi, patrzeć na Jego uśmiech, na Jego gesty, na Jego kroki, patrzeć na Niego i pokochać. Nie dane mi to było. Chodzę z Nim po mojej ziemi, chodzę z Nim po moim sercu. Dni Syna Człowieczego, niedostrzegalne, a tak blisko, w nas. Do zobaczenia jutro.